Cześć kochani, witajcie na moim kanale Podane z miłością. Dzisiaj będziemy gotować zupę. Słuchajcie, mam mięso, papryka, marchewka, cebula, ziemniaczek. Jak myślicie, co to będzie? Na pewno dużo osób już się domyśla, że będzie to zupa gulaszowa. I macie rację. Więc tak, zrobimy sobie zupę gulaszową. Ja do zupy dodałam dzisiaj tak, dodam mięso. Mam tutaj troszeczkę, to jest jakieś pół kilograma polędwicy wieprzowej. Dla mnie to w zupełności wystarczy, nie chcę więcej mięsa, ale zupę dobrze jest zrobić też z mięsem wołowym. Ja nie jestem fanem wołowego mięsa, więc robię tylko na wieprzowym. Do tego papryczka, marchewka, cebula, 3 ząbki czosnku, 3 ziemniaczki i trochę pieczarek. Dodam też pora, bo mam w lodówce i już troszkę zaczyna sobie dokonywać żywota. Więc tak, mam duży garnek. W garnku mam 2 łyżki masła, około 40 gramów. To sobie już teraz włączam, niech się rozgrzewa. Czosneczek, taką kosteczkę, nie za dużą, nie za małą. Zupa gulaszowa to jest naprawdę świetne danie, zwłaszcza na zimę, rozgrzewające, sycące, pełnowartościowy posiłek po prostu w jednym garnku. Oprócz tego, że robię tą zupę zimą, kiedy jest zimno, szykuję ją również latem, kiedy jeździmy na kempingi. Wkrótce w kolejnych odcinkach pokażę Wam, jak wekuję sobie taką zupę właśnie na kemping. A wkrótce będą też filmiki o kempingu, dlatego że już nie możemy się doczekać, kiedy wreszcie zrobi się ciepło. I na pewno też coś związanego z jedzeniem tam nagramy dla Was. Teraz czosnek jest pokrojony, nie jest bardzo drobno, on się będzie długo gotował, więc nic mu nie zaszkodzi. Teraz cebulka. Też nie musi być bardzo drobną kostkę. Jak pokrojone leci natychmiast do garka, bo jest ostre. Jeszcze tylko zamieszam. Teraz mięsko, taką w miarę drobną kostkę. Mięso pokrojone. Zajrzę do cebuli. Ok, delikatnie sobie zmiękła. Ona nie musi się tak jakoś bardzo długo smażyć. Teraz do tego wrzucę mięso.
Ono się chwileczkę podsmaży i wtedy zaleję to bulionem. W międzyczasie przygotujemy jeszcze warzywa. Ja mam tutaj tą długą paprykę. Ona jest bardzo dobra, jest bardzo delikatna w smaku, słodziutka. I używam zawsze sobie w kuchni tej, bo tą bardziej lubię. Ma też małe gniazdko nasienne. Bardzo fajnie, szybciutko się to robi. I kosteczkę. Teraz marcheweczka, ziemniaczki. W międzyczasie mięsko delikatnie się podpiekło. Ono nie musi się piec zbyt długo, zbyt długo smażyć, dlatego że ono będzie w zupie i lepiej, żeby pozostało takie delikatne i miękkie. Teraz tak, do zupy wlewam 1,5 litra bulionu. Możecie dolać wody, możecie użyć bulionu z kostki. I co? I biorę się za krojenie warzyw. Ok, zupa się już gotuje, zalana bulionem. Teraz na niewielkim ogniu zostawiamy ją tak na minimum 45 minut, żeby ona się chwileczkę pogotowała. Jeżeli dodajemy mięso wołowe, warto zostawić ją na godzinę, nawet na troszeczkę dłużej niż godzinkę. Ja w tym czasie pokroję warzywa i czekam, aż wszystko się ugotuje. Tylko nie krójcie palców. W czeluściach lodówki wczoraj sprzątanej znalazłam jeszcze szczypiorek. Też sobie go dokroję. Szkoda, żeby się zmarnował. Wszystkie witaminki się przydadzą. Por wylądował już w zupie. Strasznie ostry ten por, ale okej, już nie będzie więcej szkodził. W lodówce miałam też około 200 gramów pieczarek. To sobie też wrzucę do zupki. One się fajnie nadadzą do tego. Pokrojone. Czekają na swoją kolej.
Teraz na patelni podgrzewam troszeczkę masła i wrzucam tutaj paprykę razem z marchewką. Blanszuję to delikatnie, delikatnie to zmięknie się podsmaży i zaraz przerzucę to do zupy.
Dajemy im jakieś 2-3 minutki i wrzucamy do zupy. Papryka z marchewką delikatnie zmiękły. Przerzucam to do gara z zupą. Mięsko już delikatnie skruszało, zrobiło się delikatnie kruchutkie. Teraz na tą patelnię wrzucam pieczarki. Na momencik, aby tylko one nie podsmażyły się, ale tylko delikatnie zmiękły. Ok, tyle w zupełności wystarczy. One delikatnie zmiękły. Wrzucamy do zupy. Teraz jeszcze te pokrojone ziemniaki. Delikatnie to zamieszam. Jeżeli zupa będzie zbyt gęsta, można też dodać troszeczkę wody lub bulionu. Teraz dorzucam przyprawę. Tutaj mam taką piękną kolekcję. Oczywiście będzie w opisie. Zamieszam. I teraz dajemy jej jeszcze około 20 minut i będziemy ją przygotowywać ostatecznie.
Zupa jest już prawie gotowa, warzywa są już mięciutkie. Teraz dorzucam tutaj puszkę pomidorów pokrojonych w kosteczkę razem z tą całą zalewą. W sezonie oczywiście letnim możemy dodać świeże pomidorki, na pewno to będzie smaczniejsze. Teraz łyżka przecieru pomidorowego, taka porządna. Mieszamy. Moja zupa wyszła nawet dosyć gęsta, chyba doleję jeszcze troszeczkę wody. Teraz dodam jeszcze, to się musi wszystko ładnie zagotować, i dodam jeszcze łyżkę mąki. Zupa z pomidorami się zagotowała. Teraz mam tutaj łyżkę mąki rozrobioną z wodą. To sobie tutaj dodaję, żeby tą zupę lekko zagęścić. Zagotuję. O, jeszcze troszeczkę. Teraz wystarczy to zagotować, wyłączyć i zupa jest już gotowa. I oto talerz gorącej zupy gulaszowej stoi przede mną. Wszystko jest ugotowane. Jeżeli chcecie, możecie do tej zupy dodać śmietankę. Ja nie dodaję, ponieważ nie jem za bardzo śmietany. I pozostawię ją taką, jaka jest. Tak jak jest, jest ok. Jest naprawdę fajnie już przyprawiona. Jeszcze próba generalna.
Jest pyszna, jest moc. Pomidory dają lekko kwaskowaty smak, więc nie jest ona mdła. Naprawdę fajna. Jest to naprawdę świetny posiłek. Polecam. No i co? Jak zawsze, zapraszam do subskrybowania kanału, do lajkowania, do komentowania, do podziękowań. Jeżeli lubicie treści, które publikujemy, możecie podziękować. Wkładamy w to dużo serca, dużo pracy. No i co? Widzimy się następnym razem. Cześć, pa, pa!